Niedyszyna była tegorocznym organizatorem dożynek w parafii Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Bełchatowie. Święto plonów rozpoczęło się od poświęcenia wieńców dożynkowych.
Nie żałować.
Później odprawiona została uroczysta msza święta.
Nie z założonymi rękami, ale pracując razem z Bogiem, będziemy w stanie zebrać wielkie owoce ziemi. Może chcielibyśmy tej ziemi innej. Może patrzymy, że gdzieś ta ziemia jest lepsza, że gdzieś wymaga mniej trudu, że gdzieś owoc jest pewniejszy. Ale ta ziemia jest nasza.
Po mszy tradycyjnie już można było posmakować chleba i ciasta upieczonych z tegorocznych zbiorów. Dożynki to szczególna uroczystość dla rolników, których w naszej gminie jest bardzo wielu.
Dożynki to jest taka sprawa, że to jest takie zakończenie zbioru plonów, prawdę mówiąc, to jest no, podkreślenie tego, że, prawda, że się wszystko się udało, prawda? Się wszystko się udało, z, z wolą Boga się wszystko sprzątnęło i tak dalej. No, były w niektórych miejscach były takie sprawy jak w tym roku, bo dużo szkód powodowały wiatry, wichury, wichury, które tam zniszczyły kupę lasów, zniszczyły też kupę zbóż, deszcze i tak dalej. No ale ogólnie nie jest tak źle, no nie jest tak źle, absolutnie nie źle.
Dożynki są czymś wyjątkowo szczególnym. Mieszkańcy mają czas odpocząć, zrelaksować się. To jest podsumowanie całorocznych, całorocznych prac, i ciężkich prac rolniczych, prac żniwnych. Także teraz nas czeka chwila takiego odpoczynku.
W dużej części gmina Bełchatów jest gminą rolniczą i jak widzimy, ta piękna tradycja dożynek utrzymuje się tutaj, a wręcz można powiedzieć, że się rozwija i, i dzisiejsze dożynki w Niedyszynie to potwierdzają. Dzisiaj mieszkańcy Niedyszyny dziękują Bogu za obfite plony. Jak widzimy, pogoda też dopisuje, tak więc wszystko sprzyja udanej zabawie i tego właśnie mieszkańcom życzę oraz tego, aby w przyszłym roku te plony były jeszcze lepsze niż w tym roku bieżącym.
Dożynki to przede wszystkim dziękczynienie za plony. To także święto dla ducha, dlatego tak ważne, aby również od tej strony przeżyć je godnie. To idealny moment na zadumę i refleksję.
Zawsze dożynki stawiają nas w takiej sytuacji, że uświadamiamy sobie, że nie wszystko od nas zależy. Jest trud ludzki, jest ziemia, jest pogoda, ale dożynki zwracają naszą myśl ku Bogu i to, że tak naprawdę nasz trud jest w Jego rękach i to, co wyrośnie z ziemi, w dużej mierze zależy po prostu od Pana Boga. Dożynki są taką okazją, że możemy sobie o tym przypomnieć i po prostu być wdzięcznymi.
To jest czas, kiedy, kiedy przypominamy sobie o tym porządku, jaki jest w świecie, że, że gdzieś za tym wszystkim stoi Bóg i, i mając o tym pamięć, jesteśmy po prostu mądrymi ludźmi.
Dożynki to święto rolnicze, ale nie odbyłoby się ono, gdyby nie pomoc nieocenionych wręcz strażaków z O S P. Wielu druhów też żyje z pracy na roli, dlatego tak chętnie pomagają w organizacji uroczystości.
W tym roku te plony, no, część wymarzła, bo wiadomo, że pszenica, pszenżyto to już zginęło. U nas na wsi to, bo ja wiem, ze trzech gospodarzy może to sprzątło, bo i to jeszcze znikome te plony z tego. No i to jest podsumowanie takiej pracy, no, ciężkiej pracy w roli, bo wszystko zależy od pogody. No, w tym roku no, mamy może trochę szczęścia, bo deszczów za dużo to u nas tak nie padało, nie było żadnych te huraganów ani nic, tak żeśmy te, ten rok jakoś przeżyli tak szczęśliwie. W Niedyszynie są te ziemie tak przeważnie czwarta, piąta klasa, no trzeciej klasy to to trudno także, no koszty są ogromne, bo i nawożenie, i uprawa, i wszystko to inaczej jest, jak tam już rolnicy po sąsiednich wioskach mają tę drugą, trzecią klasę, także to jest te pięć do oka, no ale no jakoś tu żyjemy i, no i narzekamy, no żeby coś no gorzej nie było.
Wszystkim rolnikom dziękujemy za ich trud. Oby przyszłoroczne plony były jeszcze lepsze.